Wracamy do GCK, bo jest bardzo świetna sytuacja na tej M5. Tutaj mam cały czas baję. Tu poszedł pierwszy impuls tej M5 i tu mamy pierwszą korektę. Ona się zatrzymała na 50 FIBO, ale jakby to bez znaczenia. Mogła się na 6.1, zatrzymała się tu. Typowa fala elliotowska. No chciałem to powiedzieć, bo to jest bardzo ważne. Ktoś chce być skutecznym traderem jak ja, mieć skuteczność 99,99%, no to musi to robić. Musi to zrozumieć w końcu. <laughs> Stąd nastąpi kolejny impuls. Impuls taki, który wybije ostatni high tej fali, mówię o tej cały czas fali wzrostowej, małej na M5. Nastąpi znów korekta, identyczna w tej samej charakterystyce jak tu. Być może jakaś przykurczona, być może jakaś wyżej, może się oprze, też się opiera. Czyli typowy Elliott 1, 2, 3, czwórka oprze się jedynce i piątka. Dlatego przesunąłem te wszystkie tepeki, bo coś mi się wydaje, że będzie tutaj chyba silniejszy wzrost niż przepowiedziałem gdzieś w tych rejonach. No, mniejsza z tym. Jest fajna sytuacja, no muszę o niej powiedzieć, bo się podekscytowałem tym bardzo. Tu będzie korekta druga, która będzie identycznej charakterystyce, czyli tutaj jakiś taki, tutaj taki burger, kanapka. Tu dokładnie zrobią też takiego burgera w jakiejś tam skali. Też takie zejście charakterystyczne w dół. I tu będzie trzecie wypchnięcie, typowy Elliott. No słuchajcie, Elliott działa. Jestem w szoku. Pierwszy impuls, drugi impuls, trzeci. Trzy impulsy przedzielone dwiema korektami. No to jest reguła elliotowska. Szok, że to działa. 1, 2, 3, 4, 5. No być może i też faktycznie tu skończą, a być może pocisną tak. No szkoda, że Forex nie działa szybciej, że jakoś to tak szybciej nie chodzi, to można byłoby fajne, fajne filmiki nagrywać szybko. No chodzi jak chodzi. Czyli tu podbiją do góry znów jakąś korektę i znów w końcu wypchnięcie i w końcu gdzieś tu w tych rejonach przekręcamy się w eski, ściągamy te wszystkie baje. Tutaj są dorzucone baje, tu widzicie, że ich jest sporo. Wszystko widzicie, nic nie ukrywam. Prawda musi być ujawniona, prawda absolutna. Prawda jak oliwa zawsze wypływa na wierzch. <laughs> EC cały czas mordują. Tu mogłem zabezpieczyć, no ale jakbym zabezpieczył, nie miałbym nic, bym musiał na nowo się wkurzać, po co. Elliott, a na Elliocie, na EC-ku nie widzicie, a powiedziałem Elliott. Boże. EC wygląda tak. Ujek, tutaj robią topka. Tu też jest koniec fali, też o niej opowiadałem. No rewelacja, wszystko się zgadza. Pierwszy impuls, korekta, drugi impuls, korekta, trzeci impuls, koniec fali. Te dwie korekty są identyczne, to są charakterystyczne te same korekty. W różnych skalach oczywiście. Mogą na siebie nachodzić, mogła ona być równie dobrze tutaj się położyć na niej. No, rewelacja po prostu. Chyba przechodzę na Elliotta tylko. No nie wiedziałem, że Elliott działa. Dopiero co się teraz przekonałem. Jestem w szoku. Tu mamy koniec, to jest piątka. I mega, mega, mega spadki z weekly gigantyczne spadki.
No, nie chcę mi się tłumaczyć, dlaczego z weekly spadki. Uwierzcie mi, że tak jest. Po prostu to coś tutaj, to coś tutaj, oni to kopiują tu i coś z tego jest impuls mega w dół i tak samo zrobią tutaj mega impuls w dół, a że to jest powiększone, poszerzone, no to naprawdę będą potężne spadki, potężne umocnienie jena. No i EC, czekamy, aż w końcu się wyklarują te wyjścia. No nic nie zabezpieczam. Na ujku też jeszcze nie ma jak co zabezpieczyć. Tu wcześniej dokładałem. Kurczę, gdybym wiedział o Elliocie, bym nie dokładał. Znaczy coś tam o Elliocie wiedziałem, teraz dopiero doszło do mnie uświadomienie totalne z wyższych sfer kosmicznych. No, kończę, żeby nie przedłużać. No, kurczę, wszystko działa. No, działa jak należy. No, jestem w szoku. Tu podejdą i dalsze spadki. No, chyba że mnie zaskoczą, pójdą dalej w górę, ale nie. Wszystko już jest obcykane. Obejrzyjcie wcześniejsze filmy, będziecie wiedzieć, o co chodzi, przynajmniej ze 5 wcześniej filmów. To więcej nie musicie oglądać. No. Pozdrawiam wszystkich. Hej, hej.